Czy coś słyszałeś o demonstracjach, które 2 lipca mają być w całych Stanach Zjednoczonych, takich demonstracjach, które domagają się ustąpienia Donalda Trumpa?
To są wszystko ustawki drobne uliczne. Zachęcam ciebie oraz słuchaczy naszych, żeby spróbowali na Twitterze znaleźć pod różnymi hasłami pojawiający się materiał CNN-u. Otóż ciekawe, że po atakach w Londynie, w Paryżu i tak dalej, nigdzie na świecie nie mamy arabskich protestów. Podobno są jacyś muzułmanie, którzy są pokojowo nastawieni do świata. Podobno ekstremiści to nie jest większość islamu, tylko margines islamu. Oni tak mówią, sami muzułmanie, ale jednocześnie po żadnym z ataków, czy to w Stanach Zjednoczonych, czy w Europie, nie było fali protestów muzułmańskich w tych wszystkich burkach na głowach, którzy mówiliby, to nie jest Allah, to nie jest islam, to nie jest nasza religia, to są jacyś wariaci, protestujemy przeciwko nim. Czegoś takiego nie było i zachęcam, żeby na Twitterze znaleźć ustawkę, jaką CNN robił. Brak protestów jest dowodem na to, że jednak cały islam taki jest. Tylko jedni głośno, a inni po cichu cieszą się bądź popierają ataki terrorystyczne. No, mrugające światła samochodów w dzielnicach arabskich, czy to we Francji, czy to w Londynie, kiedy coś się zdarzy, oni wiwatują, jedni głośno, drudzy po cichu. Nie ma w związku z tym w islamie takiego ruchu protestacyjnego i CNN wykreowało coś takiego, zrobili ustawkę. Film jest na Twitterze prześladowany, jest likwidowany, ale ludzie posyłają go sobie dalej. Widać, jak ogromna ekipa CNN-u, bardziej liczebna od tej manifestacji w cudzysłowie, ustawia światła jak do filmu hollywoodzkiego. To nie jest grupa reporterów z jedną kamerą i małym światełkiem i reporterka w tłumie, tylko ustawiony jest cały anturaż hollywoodzki i grupa kilku dosłownie bab takich ubranych w suknie arabskie. Baba, mówię celowo, nie żeby poniżyć kobietę, tylko żeby pokazać, jak one wyglądały przez radio jakoś. No więc takie babinki stoją, kiwają się i jakiś jeden z brodą facet, imam jakiś, i oni protestują na zlecenie CNN-u przeciwko atakom terrorystycznym. Ustawka, proszę pana. I te manifestacje przeciwko Trumpowi, żeby domknąć, moim zdaniem to jest też ustawka, jakiś Soros albo ktoś inny zwołuje. Zobaczymy, ilu ich wyjdzie na ulicę. A poza tym nie mają podstawy prawnej. No, demokratyczne wybory w Ameryce polegają na tym, że jak się kogoś wybrało, to jeżeli nie dokona przestępstwa i nie wskażemy mu paragrafu, który naruszył, to nie można zastosować procedury wynocha.
Jest procedura parlamentarna, impeachment tak zwany, wynocha i zastosowana została ostatnio wcale nie do Nixona, tylko przypomnijmy sobie wobec Clintona, wobec gwałciciela i zboczeńca Clintona została zastosowana ostatnio procedura impeachmentu, którą się teraz proponuje Trumpowi, że trzeba go wywalić ze stołka przemocą parlamentarną.
Bo nie liczymy się już z demokracją. Jesteśmy w czasach wojen hybrydowych, zielonych ludzików.
Ja nawet nie wiem, co to są wojny hybrydowe. To jest jakiś rodzaj określenia, który nic nie znaczy.
Nie, znaczy bardzo wiele. No, ktoś przebiera się za Cejrowskiego i zaczyna udawać, że w jego imieniu działa i zaczyna podszywać się pod kogoś innego albo udaje, że robi coś, a tak naprawdę ma inne intencje, nie w swoim przebraniu, a w innym przebraniu. Takie...
Ale czemu my to nazywamy jakąś wojną hybrydową, skoro to u Sienkiewicza już jest opisane, że się przebierali w obce mundury w czasie potopów i innych części trylogii i harcowników wypuszczano na pole, żeby zamieszanie wprowadzili. No proszę pana, to nie jest żadne nowe zjawisko i wojna hybrydowa, tylko jedna z technik prowadzenia wojny na terenie wroga, żeby się przebrać za kogoś i żeby on się pomylił. U Szekspira jest opisane, proszę pana, w Macbecie, że jak las Bingham podejdzie pod twoje mury, to coś tam. No, czyli wojsko się przebrało za krzaki i maszerują wojskowi przebrani za krzaki. Porwali krzaki z lasu, choinki jakieś i pod tymi choinkami las się zbliżał do murów. Znane zjawisko, nie żadna wojna hybrydowa.
Nie, to o nazwy się nie będziemy kłócić. Nazwę taką teraz rozumiemy, bo jest używana i jest być może bardziej masowa niż kiedyś, bo to używa się wojen hybrydowych nie w czasach wojny, tylko w czasach, które wyglądają na czasy pokoju, więc może taka jest różnica.
Moim zdaniem trzeba stanąć w prawdzie. Przez całego Obamę kamuflowano tę prawdę. Mówiono, że nie ma żadnej wojny z islamem. Nawet nie używano nazwy państwo islamskie, bo jak użyjemy tej nazwy, no to znaczy, że jesteśmy w stanie wojny z jakimś państwem. Choćby ono nie miało jeszcze zdefiniowanego terytorium. W czasach Aleksandra Wielkiego też jego państwo nie miało zdefiniowanego terytorium, bo on je rozszerzał stale. Więc państwo, żeby istnieć, nie musi mieć terytorium. Państwo Izrael istniało bez terytorium, kiedy było wygnane do Babilonii. Nadal istniały struktury państwowe, religijne i tak dalej.
Więc proszę pana, trzeba stanąć w prawdzie i powiedzieć sobie, że wojna trwa. Ona została wypowiedziana wielokrotnie przez przedstawicieli państwa islamskiego oficjalnym językiem, na ich oficjalnych kanałach telewizyjnych, które mają. Oni mają też oficjalne konta bankowe w różnych miejscach. Teraz być może Trump i Arabia Saudyjska zbiorą się do kupy i polikwidują te konta i przepływy. O to szło między innymi na tym zebraniu w Arabii Saudyjskiej. No ale no mają swoje konta bankowe, swoje budżety, swoich sponsorów, mają swoje flagi, mają swoją armię na naszym terenie. I trzeba stanąć w prawdzie, powiedzieć, że trwa wojna, nie żadna hybrydowa wojna. I teraz Wielka Brytania na przykład powinna zdefiniować sobie tę wojnę na własne potrzeby. Czy to jest wojna domowa, bo uczestniczą w niej obywatele Wielkiej Brytanii formalnie, czy też jest to po prostu wojna z wrogiem, który nabył na różne sposoby obywatelstwo brytyjskie częściowo, nabył paszporty, nabył prawo stałego pobytu, ale nie traktujemy tych ludzi jako naszych obywateli właśnie dlatego, że stanęli do wojny w ramach innego państwa. Ale w obu przypadkach, czy wojna domowa, czy wojna z obcym państwem, z obcym agresorem, który już wlazł na nasz teren, to to jest wojna, a nie coś, co ma pozory wojny, co być może będzie wojna. Jest wojna, trwa.